Powiem tak.
Pan kocha kobiety po prostu.
Różne są opinie, ale zdecydowanie postawiłem na kobiety. Tylko proszę mi wierzyć, w większości kłamałem. W pani przypadku to była prawda, naprawdę.
A jak pan mi to udowodni, że to jest prawda, a tamto kłamstwo?
Mam tutaj wytatuowane ryby siną barwą.
Och, to jest znak.
Nie, ale dlaczego na pani miejscu bym uważał z takimi zarzutami, bo niestety jak się troszkę poczyta o pani kiedyś, to pani była turboflirciarą.
No i co to w tym złego?
Słyszeliście to? Bo pani miała w latach 60. i na początku 70., sama pani przyznaje w jednej z książek, opinię femme fatale.
No tak, tak mówiono o mnie, ale to wynikało tylko z tego, że jak mi się ktoś nie podoba, to po prostu jest przeze mnie odrzucony.
Okej.
A to jest uważane, że cierpi, biedny, w związku z tym ja mu zrobiłam krzywdę. Jaką krzywdę?
Ale ile jest prawdy w tym, że wchodziła pani na plan filmowy i mówiła ten nie, ten nie, ten może, a nad tym się zastanowię.
Nie, w ogóle nigdy się w ten sposób nie zachowywałam, bo ja niczego nie przewiduję, nie antycypuję.
Nie? Czyli wchodzi pani flirt tak jak leci po prostu.
I jeżeli będę chciała, to wejdę. To ode mnie zależy.
Czyli były takie historie.
Ale no przecież sam pan powiedział, a przeczytał pan to w pismach, które są wiarygodne, że byłam flirciarą.
Tak, tak, tak. Mhm. Była pani.
Ale flirciara to jest coś takiego pejoratywnego.
Nie.
A ja uważam flirt za
Flirt to jest literacka zabawa. No mówi pani profesjonalista.
nie tylko literacka, to jest po prostu, no to tym bardziej, pan rozumie, co ja mówię. To jest zabawa słowem, zachowaniem, ale ktoś, kto tego nie odbiera w sposób właściwy, czuje się strasznie pokrzywdzony i zdradzony.
No.
A to jest tylko zabawa. Flirt daje kobiecie poczucie jakiejś władzy nad mężczyzną, którą i tak ma, ale jeszcze sobie
Dziewczyny, proszę tego nie słuchać, proszę tego nie słuchać.